Maciej Kurzajewski, znany głównie jako entuzjasta biegania, ostatnio zaskoczył swoich obserwatorów nowym hobby, które pozwala mu odkrywać zupełnie nowe obszary – jazdę na rowerze. Zdaniem Super Expressu, dziennikarz wykorzystał ostatnie wolne dni, by na nowo odkryć zalety aktywnego spędzania czasu, tym razem na dwóch kółkach. Wybrał na to malownicze tereny Polesia, co znakomicie dokumentował na swoim Instagramie. Z opublikowanych tam zdjęć wynika, że jazda na rowerze w otoczeniu natury dostarczyła mu wielu emocji i stała się dla niego źródłem radości. Maciej entuzjastycznie podzielił się swoimi wrażeniami z rowerowego weekendu, co oficjalnie ogłosił w mediach społecznościowych, zamieszczając post bezpośrednio z Polesia. Jego nowo odkryta pasja nie tylko pozwala mu na pokonywanie dłuższych dystansów, ale także na czerpanie przyjemności z aktywności na świeżym powietrzu, co może być inspirującym oddechem od codziennych obowiązków. Na jedną z przejażdżek udał się jednak bez swojej żony, Katarzyny Cichopek, co może sugerować, że nie podziela ona jego zamiłowania do tak wyczynowej jazdy na rowerze. Zamiast tego, Maciej towarzyszył mu kolega, co pokazuje, że dziennikarz nie boi się odkrywać nowych pasji także w towarzystwie przyjaciół. Odkrywanie nowych aktywności i dzielenie się nimi z innymi może stanowić dla Macieja Kurzajewskiego źródło nowej energii i motywacji do dalszego rozwijania swoich zainteresowań.